Siemacie się czołem, witam Was w drugim podsumowaniu roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, jeżeli chodzi o buty biegowe. Tym razem zapraszam Was na ranking moich top pięciu butów trailowych, w których biegało mi się najlepiej w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. Podobnie jak w przypadku modeli asfaltowych, czyli tego pierwszego podsumowania, to będzie moja własna subiektywna opinia. Nikt nie miał na nią oczywiście żadnego wpływu, więc warto, żebyście to też zanotowali, bo może ktoś z Was się z tym nie będzie zgadzał. Natomiast podobnie tak jak w przypadku butów asfaltowych, jeżeli będziecie chcieli, by przygotować Wam taki ogólny ranking w mojej ocenie butów trailowych, czy to takich do codziennego treningu, czy z dużą amortyzacją, czy jakichkolwiek innych, to oczywiście dajcie znać w komentarzach, przemyślę temat i może taki ranking dla Was przygotuję. A teraz, żeby nie przeciągać, zacznijmy od miejsca piątego. Miejsce piąte może być dla niektórych zaskoczeniem, bo ja umieściłem na nim On Runninga Cloud Ultra. Zaskoczeniem z tego powodu, że, y, ci, którzy śledzą kanał i mieli okazję też oglądać recenzję tego buta, no mogą pamiętać, że on nie do końca mi leżał, ja nie do końca byłem z niego zadowolony, ale uważam, że da się do niego przyzwyczaić. No ja jeszcze chwilę po recenzji biegałem w tym bucie i faktycznie jakby z każdym kolejnym kilometrem ta stopa trochę lepiej mi leżała. On nie jest dla mnie jakoś super wygodny, nie jest to oczywiście mój pierwszy wybór, ale tak jak nawet chyba wspominałem w recenzji, no myślę, że takie czwarte, właśnie piąte miejsce, czwarty, piąty wybór to mógłby być ten but. Mimo że w nazwie ma ultra, to nie uważam, żeby to był bardzo miękki bucik i żeby to był but właśnie pod dystans ultra, aczkolwiek znam osoby, które w tym biegają i sobie chwalą, nawet na tych długich dystansach mówią, że jest w miarę wygodnie. Ale generalnie cała konstrukcja tej cholewki, która jest zrobiona jakby z jednego kawałka materiału, ale dosyć sztywnego materiału, no tak sobie mi leżała. To nie jest zły but, yy, ale też to nie jest, no zresztą jak ranking mój sugeruje, taki but, którego ja bym brał od razu z półki i mógłbym w nim iść, e, sobie pobiegać. Miejsce czwarte, czyli chyba najbardziej niedoceniany model butów trailowych, jeżeli chodzi o rynek biegowy, czyli Nike White Horse w wersji siódmej. Miałem też okazję biegać w szóstej, e, potem była siódma, w której materiał też tutaj na kanale się pojawił, oczywiście odsyłam do niego. No generalnie bardzo przyjemny, bardzo komfortowy but, nie z nie najwyższym poziomem amortyzacji, ale to jest taki poziom, który jest dla mnie powiedzmy akceptowalny, bardzo dobrze się dopasowuje do stopy, ma kilka mankamentów, między innymi bieżnik, który w mojej ocenie nie do końca trzyma, w-, zwłaszcza na mokrym i zwłaszcza na zbiegach, bo jego konstrukcja jest taka, że no ten przód jest, e, trochę bardziej przycięty i przez co potrafi noga zjechać, ale o tym też mówiłem w materiale osobno dotyczącym tego buta. E, Podsumowując go jako całość, uważam, że warto, że to jest trochę taki odpowiednik Pegasusa w butach, e, asfaltowych, czyli mocno uniwersalny but do pobiegania i w lesie, i w górach, i nawet widziałem osoby biegające dystanse ultra w tym, więc jak najbardziej duża wszechstronność. E, Ja, e, lubię w nim biegać, e, nawet mam go chyba nawet gdzieś u siebie i czasami, już teraz nie, ale wcześniej jeszcze zdarzało mi się go wyciągać nawet po recenzji. Generalnie spoko opcja.
Też nie jest drogi, co jest jego zaletą, patrząc na to, jak teraz klaruje się rynek butów biegowych, z tego względu, że no on w promocji jest do wyciągnięcia w bardzo takich przyzwoitych pieniądzach, więc możecie też jak najbardziej polować na wyprzedażach na niego, bo, bo myślę, że warto. No, na pewno lepiej mi się w nim biega niż w niżej notowanym On Runningu, o którym wspominałem przed chwilą. Miejsce trzecie w moim rankingu zajmuje The North Face Eminus i to jest but, przy którym ja chciałbym się zatrzymać nieco dłużej z tego względu, że nie zrobiłem jeszcze jego recenzji, ale wydaje mi się, że muszę zrobić, bo miałem okazję biegać we wszystkich modelach North Face'a, tych biegowych, które są aktualnie dostępne, czyli Vectiv Fly, przepraszam, Fly Vectiv, Infinity i ten trzeci Enduris w wersji pierwszej i drugiej. No generalnie we wszystkich biegałem, no i najpóźniej trafił do mnie właśnie ten Eminus, którego ja pierwotnie traktowałem jako takie brzydkie kaczątko, bo on niczym się szczególnym tutaj nie wyróżniał i to był błąd, bo ze wszystkich w nich, w nim się po prostu najlepiej biegało. To jest but, który nie ma za dużo amortyzacji, to jest ciasny but, w sensie mocno dopasowany, więc dla szerokiej stopy na pewno nie. I to jest but, który mimo wszystko ma w sobie całkiem sporo dynamiki. Taki model do pobiegania dystansów półmaratonu, może maksymalnie do trzydziestu kilometrów, no upartego jakby ktoś chciał, no to może w tym się puścić na górski maraton, ale raczej myślę, że lepiej się sprawdzi na krótszych dystansach. Dosyć lekki i to, co mnie najbardziej w nim przekonuje, to jednak też bieżnik, ale nie dlatego, że jest jakiś super ekstra, tylko że jest najlepszy ze wszystkich North Face'ów, bo w pozostałych modelach ten bieżnik w mojej ocenie jest słaby, natomiast tutaj ta konstrukcja jest jednak no troszkę lepsza. Ja mam nadzieję, że uda mi się w końcu zrobić materiał na temat tego buta i wtedy też będę mógł więcej o nim opowiedzieć, ale jeżeli miałbym wskazywać jakiegoś North Face'a, no to dla mnie numerem jeden, jeżeli chodzi o markę North Face, jest oczywiście ten model, czyli Eminus, a w moim rankingu, tak jak już zauważyliście, on się plasuje na miejscu trzecim. No i pomału zbliżamy się do celu. Na miejscu drugim y, umieściłem buta, który nie powinien być zaskoczeniem dla osób, które mnie znają i które też śledzą kanał, czyli Salomon S-Lab Ultra trzy. Zaskoczeniem może być fakt, że umieszczam go na miejscu drugim, ale za chwilę dojdziemy do miejsca pierwszego, więc wyjaśnię, dlaczego tak jest. Natomiast wracając do Ultra Trójki, no to był do tej pory mój najlepszy but trailowy. But, który podobnie jak w przypadku asfaltówek i Ghosta, jest tak skrojony, że ja wkładam stopę do środka i, i tam mi po prostu nic nie przeszkadza. Ilość amortyzacji jest dla mnie na odpowiednim poziomie, czyli nie ma jej za dużo. Dopasowanie jest na bardzo dobrym poziomie, bo tak naprawdę siada na moją stopę idealnie, dzięki temu, że jest też zrobiony z jednego kawałka materiału, jest w miarę elastyczny. Nieźle też sprawuje się, jeżeli chodzi o przewiewność. No generalnie największym minusem tego buta pewnie będzie jego bieżnik, który nie za bardzo nadaje się na bardziej błotniste tereny, ale do takiego powiedzmy wszechstronnego biegania po skale, czy po szutrach, czy po polach, czy po lesie, No nadaje się idealnie. Minus to też na pewno cena, no bo jest w kolekcji S-Labowej, więc należy do jednych z droższych butów biegowych na rynku, ale i tak uważam, że to jest but po prostu idealny dla mnie. Nie jest już niestety najlepszym butem, jaki posiadam w swojej kolekcji, bo tym jest model, który zajmuje pierwsze miejsce w moim podsumowaniu roku dwa tysiące dwudziestego drugiego, a jest nim model Salomon S-Lab Genesis. Dlaczego ten wygrywa z moją ukochaną Ultra Trójką? Przede wszystkim dlatego, że ma jednak lepszy bieżnik niż w modelu Ultra trzy. Genesis ma te klocki zdecydowanie większe, bardziej masywne, powiedziałbym takie bardziej napompowane, dzięki czemu dużo lepiej sprawdza się w błotnistych warunkach, czy też na takiej suchej, leśnej ścieżce. Dodatkowo jest też bardzo dobrze dopasowany, podobnie jak Ultra trzy. Ma nieco więcej amortyzacji, co dla mnie jest takim minimalnym minusikiem, bo gdybym miał poziom amortyzacji z Ultra trójki, wtedy to byłby but naprawdę idealny. No tutaj mimo wszystko jest tej amortyzacji więcej i w mojej ocenie to jest bardziej model na dystanse ultra niż wspomniany wcześniej Ultra trzy. Ale to jest też kwestia gustu i tak naprawdę w zależności co komu bardziej przypasuje. Ja uważam, że jednak gdybym miał wybierać buta pod dystanse ultra, których oczywiście ja nie biegam, ale gdyby ktoś potrzebował, to raczej yy, szedłbym w kierunku Genesisa, bo po prostu jest dużo bardziej wszechstronnym butem w mojej ocenie i dużo lepiej możemy go wykorzystać w przeróżnych warunkach. Ale tak, w roku dwa tysiące dwudziestym drugim S-Lab Genesis od Salomona był dla mnie numerem jeden. I to wszystko, co miałem do powiedzenia na temat butów trailowych i mojego podsumowania roku dwa tysiące dwudziestego drugiego. Oczywiście pamiętajcie, tak jak wspominałem na początku, no to jest moja subiektywna opinia, więc możecie się z nią oczywiście nie zgadzać. A jeżeli się zgadzacie, albo też nie, no możecie w komentarzach zostawić swoje propozycje butów i to, w których butach Wam się najlepiej biegało w dwa tysiące dwudziestym drugim roku. A jeżeli macie ochotę, to oczywiście zachęcam Was też do obejrzenia mojego podsumowania dotyczącego butów asfaltowych. Gdzieś tutaj powinien Wam się pojawić link. Pamiętajcie o subskrybowaniu, lajkowaniu, udostępnianiu materiałów i widzimy się w kolejnych filmach.